Witajcie kochane na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z obiecanym filmikiem, filmikiem o tych dwóch produktach, które pokazywałam Wam w ostatnim open boxie. Jest to bronzer i korektor do buzi. Kochane, są to produkty godne polecenia, to znaczy przez ten czas, który ja je, o, który ja je testowałam, bo to piątek, sobota i niedziela, więc e, sprawdziły mi się rewelacyjnie. E, te trzy dni po prostu używałam je dzień za dniem i uważam, że są godne polecenia. Kochane moje, może zacznę od korektora. Ja mam korektor porcelana, e, o nazwie Porcelana. Jest to bardzo jaśniutki e, korektor, który potrafi zakryć cienie pod oczami, zakryć niedoskonałości, jakie mamy na buzi, a także rozjaśnić miejsca oczywiście, które są ciemniejsze. I mało tego, ja przez dwa dni nakładałam go na powieki jako bazę pod cienie i fajnie cienie na nim się utrzymywały dokładnie przez siedem osiem godzin w upale te cienie się mega trzymały, także fajny zamiennik zamiast y, jakiejś tam drogiej, bardzo drogiej bazy na powieki, y, fajnie sprawdzi się to. Mm, to jest y, korektor, który może ma datę ważności osiemnaście miesięcy od otwarcia. Mm, więc nawet jeżeli ktoś bardzo, bardzo rzadko się maluje, to podejrzewam, że zużyje go do końca. Jest rewelacyjny, jak mówiłam, zakrywa cienie, fajnie zakrywa niedoskonałości i fajnie służy jako tańszy zamiennik bazy pod cienie, bo naprawdę przez siedem godzin utrzymał mi te cienie, a zapłaciłam za niego dwadzieścia sześć złotych, więc uważam, że jest rewelacyjny zamiast kupować jakąś tam droższą bazę. Oczywiście, jeżeli potrzebujemy utrzymania cieni na powiece przez mega całą noc, cały dzień, to y, oczywiście fajniejsza będzie baza już inna, ale jeżeli y, potrzebujemy, żeby utrzymał nam te cienie na powiekach przez, y, nie wiem, dzień, dzień jak jesteśmy w pracy, także y, super się sprawdzi i polecam Wam z całego serduszka ten korektor y, do oczu, pod oczy, na niedoskonałości i tak dalej, i tak dalej. Ok, teraz przechodzę do bronzera. Bronzer jest mega. Wygląda na bardzo ciemny, natomiast jeżeli nakładamy go na twarz, on wcale nie jest taki ciemny. Fajnie się rozciera, fajnie możemy go wyblendować, nie robi smug, że jeżeli nałożymy go pod kość policzkową nie, i nie możemy go rozetrzeć. Z tym korektorem nie ma czegoś takiego. On wcale nie jest za ciemny. Moim zdaniem on ma rewelacyjny kolor. Jeżeli chcemy, żeby ten nasz kontur twarzy był ciemniejszy, wtedy nakładamy go więcej i y, blendujemy, aż uzyskamy dany efekt. To nie jest tak z nim, że nałożymy go i po prostu on od razu będzie za ciemny. Nie. Jego możemy stopniować, dlatego uważam, że jest fajny dla dziewczyn, które po, muszą mieć y, De- jeżeli chcą mieć delikatniejszy efekt tego wykonturowania twarzy lub jeżeli chcą mieć um, mocniej wykonturowane e, tutaj nasze miejsca, gdzie e, potrzebujemy tego, więc uważam, że jest e, super, super rzeczą, że można właśnie sobie tak mm, regulować ten, e, tą moc tego <laughs> jakby e, konturu naszej twarzy. Także tak, kochane, polecam Wam te produkty. Fajnie się rozcierają, nie zastygają szybko na twarzy, więc myślę, że dla początkujących osób, które uczą się dopiero konturowania, będą super e, zadowolone z tego, więc mega dwa produkty. Jeden taki kosztuje dwadzieścia sześć złotych i ja kupiłam je na Allegro. Znalazłam je tylko u jednej osoby. Linka macie, jak nie wiem, czy już mówiłam, w Open Boxie. Także jeżeli jesteście zainteresowane e, kupnem tych produktów, z czego ja bardzo Wam je polecam, to e, zapraszam do zajrzenia w tamten filmik. Tam macie linka do strony, gdzie kupiłam je. I kochane, ja jestem bardzo z nich zadowolona, szczególnie z tego jasnego, a najbardziej z tego, że on właśnie fajnie utrzymał te cienie w ciągu dnia. No i co, kochane moje, żegnam się z Wami i do następnego. Buziaki, pa pa!